Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj mamy unboxing kalendarza adwentowego Bell. Zakupiłam go w Hebe. Słuchajcie, ogólnie inspiracją do zakupu jakiegokolwiek kalendarza jest dla mnie Glam Paula. Serdecznie ją pozdrawiam. Nie sądzę, żeby taki miniaturowy kanalik jak mój w świecie YouTube'a ona kiedykolwiek widziała czy zauważyła, ale i tak ją serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, ja po prostu wybieram dla siebie te kalendarze, które chcę mieć, którym są produkty, które chcę przetestować, które mnie interesują, a normalnie nie chciałoby mi się ich szukać albo kupować na przykład w wersji dużej, tylko właśnie jakichś takich próbek, travel size, żeby przetestować, czy ten produkt dany mi w ogóle mnie interesuje. Słuchajcie, uważam, że ten kalendarz naprawdę ma piękną grafikę, dlatego że nie rzuca się tak od razu, że to jest kalendarz adwentowy, że koniecznie musi być na święta. Owszem, mamy tutaj, zobaczcie, taką śnieżynkę, ale mamy też serduszka, mamy po prostu prezenty, mamy tu niby jakieś choineczki, ale niekoniecznie musimy uznać za choineczki te trójkąty. I zobaczcie, gwiazda jest, cała ta grafika też jest naprawdę spoko na prezent, wcale niekoniecznie pod choinkę na przykład, tak? Albo jako kalendarz adwentowy, tylko może ktoś sobie chce w inne dni otwierać. A czemu by nie? Ja myślę, że w ogóle kalendarze adwentowe no, są fajne, dlatego że możemy przetestować produkty lub też uzupełnić swoją toaletkę o produkty, które nam się kończą, albo chcemy ponownie mieć z danej firmy, albo po prostu chcemy zacząć dopiero kolekcjonować jakąś kolorówkę czy pielęgnację i konkretny kalendarz nas zainteresuje. Ja obecnie mam tak, że nie chcę konkretnie kalendarza do otwierania, że je po jednym okienku w adwent i tak dalej, i tak dalej. Nie za bardzo. Interesuje mnie, aby mieć produkty i do testów, i do tego, żeby Wam powiedzieć, czy mi się coś sprawdza, czy mi się coś nie sprawdza. Jestem użytkownikiem takim bardzo podstawowym, nie mam żadnych umiejętności do malowania się. Dla mnie kreska, tusz, produkt do brwi, bo mam bardzo kiepskie brwi, czy do konturowania, wszystko jest jak najbardziej na tak. Niestety z cieniami nie daję sobie rady. Kiedyś nawet myślałam, żeby może na jakiś kurs się wybrać, nauczyć się, bo czemu nie? I słuchajcie, po prostu widziałam, jak ona ten kalendarz Bell otwierała i bardzo, ale to bardzo mi się spodobał, bo są tam produkty, które chciałabym mieć, a jeszcze ich nie mam, a nie wiem, czy by mi się chciało tak pojedynczo kupować. Więc otwieramy ten kalendarz i teraz Was zaskoczę. Kalendarz w normalnej cenie, on jest w ogóle tak wysuwany, zobaczcie. W normalnej cenie zwykłej na stronie internetowej Hebe, już Wam pokazuję, już szukam w telefonie i Wam zaraz to pokażę. Ja kupiłam go, słuchajcie, w cenie zaledwie 147,89, Ponieważ był wtedy w promocji i tylko i wyłącznie dzięki Glam Pauli wiedziałam, że taka promocja jest. Ona powiedziała, słuchajcie, bo ja chciałam ten kalendarz, ale normalnie on jest w cenie 269 zł i za tyle teraz jest w Hebe. A u mnie, słuchajcie, mi się udało kupić, i już Wam zaraz tutaj w ogóle poszerzę, mam nadzieję, że tu nie widać moich danych osobowych, żadnych w tym nie. Zobaczcie, ja go kupiłam w takiej oto cenie, a normalnie rzeczywiście jest w tej cenie poniżej skreślonej i za tyle jest teraz w Hebe, za 269 zł. Także słuchajcie, ja się zabieram za odpakowywanie tego świetnego kalendarza. A dlaczego jest świetny, to Wam zaraz powiem, bo mi się tutaj dużo rzeczy podoba. Jedyneczka jest taka mała, wąziutka. Ja powiem Wam, że w ogóle nie mam niczego z Bell. Nie mam niczego z Bell. Teraz mamy tak, mamy tu kolagen made from coconut, wheat and corn i słuchajcie, to jest eye serum, czyli mamy serum pod oczy. Wydaje się, że jest niewielkich rozmiarów, ale jeżeli to jest pod oczy, to jest 10 gram. Jeżeli jest pod oczy, to przeważnie te produkty są raczej mniejsze, bo jak mam nawet pełnowymiarowe pod oczy kremy z kalendarza Douglasa czy z jakiegoś innego, to zawsze są takie mniejsze. I słuchajcie, tu również mamy raczej taką mniejszą pozycję, ale być może jest tak, że to jest nawet pełnowymiarowe. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, ale bardzo się cieszę, że mogę wypróbować. Ja wszystko, co jest pod oczy, naprawdę bardzo lubię. Wszystkie produkty pod oczy, żeby sobie przetestować i zobaczyć, czy coś rzeczywiście działa. Więc mamy jedynkę, <clears throat> teraz dwójka. Dwójka też jest taka wąziutka. Zobaczymy, co mamy w dwójce. W dwójce, słuchajcie, to już jest na pewno pełnowymiarowy, no bo jakby nie. To jest Ultra Gloss Lip Serum Voluminizer i to jest, słuchajcie, taki piękny kolor, tylko patrzę, czy właśnie gdzieś tu jest jakiś numerek, bo chciałabym Wam powiedzieć, ale tego numerka nie widzę. A jest! Holo Glow. Holo Glow i tak wygląda nasz błyszczyk. Niestety mam dzisiaj inną kamerę, która nie wyostrza tak dobrze jak ta moja, którą zazwyczaj nagrywam, ale za to światło mam lepsze, więc musiałam wybrać coś za coś. To jest Ultra Gloss, słuchajcie, Ultra Gloss. I zaraz zobaczymy w ogóle, jak on w środku wygląda i czy ma ładny zapach, czy dziwny. Oj, pięknie pachnie. Pachnie jak guma balonowa. No, totalnie pachnie jak guma balonowa. Zobaczymy sobie, jaki daje efekt. Trochę na ręku sobie tu no prawie nic nie widać, słuchajcie, tutaj pomalowałam.
No widać, tylko by trzeba było... O, teraz widać, dobrze, teraz Wam pokazuję. Bardzo delikatny, idealny nawet, żeby, nie wiem, jakiejś osobie młodej, typu nastolatce, zakupić może taki kalendarz, ale pod oczy krem, czemu nie? Zaraz zobaczymy, co będzie dalej, bo ja już nie pamiętam. Ja oglądam wszystkie unboxingi Glam Pauli i wiem tylko, że bardzo chciałam mieć ten kalendarz, ale trochę nawet długo do mnie szedł. Słuchajcie, teraz mamy gadżet, to są spinki i ja te spinki, słuchajcie, chciałam mieć. <laughs> Bo kiedyś chciałam je sobie kupić, ale zawsze zapominałam, a teraz będę je miała. To są typowe spinki do odgarnięcia sobie grzywki, czy też włosów, które nam opadają na twarz, jak robimy sobie makijaż albo maseczkę jakąś. Także mamy takie oto spineczki. Ja te spineczki chowam już do pudełeczka, bez foliki. To jest numer 3 i ja chciałam bardzo mieć te spinki, słuchajcie, no naprawdę. Czwórka. Czwórka, czwórka, czwórkę mamy. Czwórka jest też taka wąziutka. I co my tu mamy? Też jest tubeczka malutka. I mamy tutaj Just a Free Skin. I co my tu mamy? Color Balance. To jest primer. To jest, moi drodzy, primer. Baza łagodząca, wyrównująca koloryt skóry pod makijaż. I ta baza jest wielkość też 10 gram. Taka oto malutka. Ale fajnie, powiem Wam, wygładzająca, idealnie na moje zmarszczki. Więc wypróbuję sobie, czemu nie. Tu mamy piąteczkę. Coś tu nam gra. Dosyć takiego ciężkiego, ale ładny kolor. Long Lasting Nail. Lakier. <laughs> Zatkałam się. I czy tu jest gdzieś kolorek? Jaki to jest kolor, powiedzcie mi? No nie wiem, nie widzę. Nie widzę kolorku. No nieważne, pokażę Wam po prostu do kamery. Piękny kolor. Kamera tak jakby pokazywała, że to jest pomarańcz, zmienia kolor, a to jest, słuchajcie, to nie jest czerwień i to nie jest pomarańcz, to jest tak jakby coś pomiędzy. Ale naprawdę kolor jest bardzo, bardzo ładny. Nigdy nie miałam z Bell lakieru do paznokci, a ja lubię eksperymentować ze zwykłymi lakierami, więc jak dla mnie naprawdę ok. Szóstka. Szóstka, cały czas takie wąziutkie są te pudełka. W szóstce mamy, tu mamy Matte Liquid Lipstick, 8 godzin stay. Taką mamy, o, taką oto mamy pomadkę. Na pewno jest to pełnowymiarowa pomadka. Zaraz sobie zobaczymy.
Jak ona tu wygląda, ten kolor na wow! A jak się pięknie ją rozprowadza. Naprawdę cudowny kolor. Zapach też bardzo taki neutralny, lekko waniliowy, ale powiem Wam, że bardzo ładnie rozprowadza się na ręku i czuję taką wilgoć, nawilżenie. Bardzo fajna jest ta pomadka. Zobaczymy, jak zaschnie. Bardzo ładny kolor w ogóle. Jestem ciekawa, jak w tym kolorze mi będzie. Jak się pomaluję. Teraz nie, bo będę miała na pewno krzywe i będą się wszyscy ze mnie śmiać. 7. 7 jest już troszeczkę większa. Znaczy jest troszeczkę większe pudełko. I mamy tutaj, mam nadzieję, że czarną kredkę Long Wear Eye Pencil, więc tak, ale to jest czarna, czarna, bo przypuszczam, że skoro mamy czarną końcóweczkę, tak, i to mamy jeszcze kredkę automatyczną. Słuchajcie, nie ma u mnie za dużej ilości kredek. Kredka czarna się zawsze przyda. Nie wiem, jak Wy macie, czy korzystacie w ogóle z czarnych kredek, ale u mnie jak najbardziej. Powiem Wam, że ona wygląda bardzo podobnie do tych, które kredek do ust w ogóle, bo to do oczu też, ale do ust nawet w kształcie kredki, które były w kalendarzu z L'Oreala. Taki sam kształt. Nie jest to taka zwykła okrągła, tylko zobaczcie. Wygląda na droższą. Jeżeli wiecie, co mam na myśli, wygląda tak bardziej ekskluzywnie. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, bardzo lubię, mogę mieć w każdej ilości kredki czarne, bo mi się zużywają bardzo szybko. O matko, tu coś jest w ogóle? Czy ja coś pomyliłam? Nie jest! Ojoj, co tu jest? Najmniejsza na świecie gąbeczka. Tak, najmniejsza na świecie gąbeczka. Słuchajcie, nie wiem, co ja niby mam z tą gąbeczką zrobić, ale ona jest tak miciu picia, że po prostu... Czy tu gdzieś jest coś napisane? Nie. Słuchajcie, to jest najmniejsza gąbeczka chyba, ona jest jeszcze mniejsza niż ta, która była w kalendarzu Douglasa. Słuchajcie, no ona jest na pewno do korektora, więc słuchajcie, <laughs> jak się nawet ją zmoczy, to ja myślę, że to nic z tego nie będzie. Jakby porównać z moim palcem, to zobaczcie, co to jest za gąbeczka. To jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą uważam tu za mały bubel, bo ja rozumiem, ale ta gąbka mogłaby naprawdę być po prostu połową nawet zwykłej gąbki, ale nie takie coś. Bo ja tak nie lubię takich miniaturowych gąbek, nie używam. Dziewiątka jest większa i dużo cięższa i widzę, że tu mamy, o, elegancko, mamy maskarę. I to oczywiście też pełnowymiarową.
Produkt pełnowymiarowy i to nie żaden travel size. I mamy upper and lower lash. No proszę, będzie bardzo precyzyjna, bo jest tak zresztą napisane, że jest to precyzyjny tusz do rzęs górnych i dolnych. Także bardzo się cieszę. Tusz, tak samo jak kredka czarna, u mnie w każdej ilości. Przyjmuję bez problemu. Dziewiątka, teraz mamy dziesiątkę. Dziesiątka jest znowu mała. Dziesiątka jest znowu mała. Co my tu mamy w dziesiątce? Liquid bronzer. Ale słuchajcie, jak fajnie wygląda to opakowanie, spójrzcie. Też tak bardzo premium. Bardzo premium. Zobaczymy, jaki to ma w ogóle kolor. Czy używacie w ogóle w płynie bronzerów i róży? Bo ja nie. I musiałabym się nauczyć z nich korzystać, bo nie umiem. Taki kolor mamy, dosyć ciemny. Zaraz sobie rozpracujemy. Na pewno bierzcie małą ilość. Zobaczcie. Taki ma trochę chemiczny zapach, powiem Wam, ale no teraz to ja sobie narobiłam. A jeszcze mam białą bluzkę. Zobaczcie, nie mogę rozetrzeć. Dosłownie wzięłam kropelkę, kropelkę i zobaczcie, co mi się tutaj zadziało. To jest totalnie do dalszej obróbki. Muszę zrobić pauzę, <laughs> bo idę wytrzeć palec, inaczej będę cała brązowa. I po krótkiej przerwie jestem z Wami. Wytarłam sobie palec, ale zostawiłam na ręku. Zobaczymy, jak to się zmienia kolor. Zobaczymy, jak ta pomadka się utrwali, bo powinna zastygnąć, bo to jest matowa. I jedenastkę teraz mamy. Jedenastka też jest trochę dłuższa i coś w niej tutaj lata. O! Perfect Brow. Ciekawe, ciekawe, słuchajcie. Mamy tutaj flamaster do brwi z grzebyczkiem. Ok, muszę zobaczyć, jestem bardzo ciekawa. Super. W ogóle ja szykuję się do nagrania, będzie haul z Temu. Totalnie zaszalałam w Temu, słuchajcie. Tak zaszalałam, że masakra. Z ubraniami głównie, ale też kupiłam sobie coś do brwi i ja zaraz w ogóle zobaczę, jak to będzie się rysowało. Będę miała całą rękę porysowaną. Ok, bardzo delikatny kolorek, ale już widzę, że nie wiem, czy to będzie mój kolor. Tak delikatnie robi kreski. Czy się... No, trochę się te kreski, słuchajcie, mi tak rozlewają. Nie wiem, jak to by wyglądało na brwiach, ale nie wiem, czy też Wy to zauważycie tutaj w kamerze, ale jak rysuję te kreski, to one mi się trochę rozlewają.
Także nie wiem, jak to będzie, jak na skórze, i to zwłaszcza jeżeli ktoś ma strefę T tłustą, to nie wiem, jak to się skończy. Może się rozmazać. Mamy dwunastkę. Mamy dwunastkę. Tak przy okazji, jak jesteśmy już w połowie kalendarza, to tylko tak chciałabym skromnie powiedzieć, że jest uruchomione wsparcie kanału. Można też docenić mój film i po prostu wysłać mi podziękowanie. Wszystko jest zawsze przy mojej nazwie kanału, przy danym filmie. A to tylko taka dygresja przy otwieraniu kalendarzu. Kalendarza. Jest późno. Słuchajcie, kredkę mamy znowu w takiej wersji bardziej premium i tu mamy też longwear, czyli powinna nam dosyć długo tu posłużyć, nie ścierać się, i to jest kolor czerwony, automat, i myślę, że to ma nam posłużyć ta kredka do, idealnie pasuje, zobaczcie, do tej pomadki, którą mieliśmy wcześniej, tej zastygającej matowej, spójrzmy, pasuje idealnie, bardzo ładnie, fajnie, lubię, kiedy są jakieś pasujące do siebie kosmetyki, że możemy dobrać, <clears throat> przepraszam, kredkę do pomadki, także jak najbardziej super. A dwunastka, teraz trzynastka. O, trzynastka to już zupełnie inna bajka. W trzynastce mamy, o, akurat to bardzo lubię. Naprawdę, mam dwa czarne i bardzo lubię. Już Wam pokazuję. Mamy puszek i ja naprawdę je stosuję. Nakładam i wklepuję sobie pod oczy puder. I z bardzo dobrych rozmiarów. Idealny i bardzo delikatny, dobrze uszyty. Bardzo się cieszę, bo ja je regularnie czyszczę, czy tam piorę, one się też mi zużywają, więc bardzo się cieszę. Teraz tak, trzynastka była, piętnastkę widzę, a czternastka gdzie? Czternastka jest u góry. My też mamy tak mniejszy, mamy i uwaga, o, tak myślałam. To teraz mamy róż. Słuchajcie, taka wersja jak ten bronzer, bardzo mi się podobają. Naprawdę mi się bardzo podobają. Wszystkie te tubki mają 10 gram. No znowu, zobaczcie, zrobiłam taki malutki tylko pik i zobaczcie, że będzie znowu jazda. Znowu to rozsmaruję i nie wiadomo, o! Zobaczcie, jaki fajny róż. Widzicie? Teraz są takie modne róże do wklepywania w policzki. Więc słuchajcie, ja się muszę nauczyć pracować. Nie umiem pracować z płynnymi ani bronzerem, ani różem.
No nie, po prostu, no ale chcę się nauczyć i się nauczę. Będę eksperymentować, będę się malować, najlepiej to w weekend, 15, żeby nikt się później ze mnie nie śmiał, że wyglądam jak clown, ale będę. Teraz mamy scrub do ust, bardzo się przyda, żeby położyć tą matową pomadkę i elegancko zrobić sobie konturówką, także mamy, zobaczymy, nie, nie ma żadnego zapachu, a ten scrub w ogóle, czy jakieś drobinki on ma? To jest taka wazelinka z mikrodrobinkami, ale takimi naprawdę bardzo drobnymi. Nie zrobimy sobie krzywdy, także bardzo fajnie. Możemy sobie najpierw przygotować usta pod pomadkę. To jest 15, teraz 16. 16, wszystkie mają mniej więcej takie same kształty. Teraz mamy Lash Serum i to jest, słuchajcie, no już wiem, że to bardzo mi pasuje. Uwielbiam te białe, o, to jest białe serum, które można dać pod tusz, żeby też odżywić i wydłużyć sobie jednocześnie rzęsy. Ja stosuję zawsze. Nie maluję tuszem, dopóki nie nałożę odżywki. I powiem Wam, że bardzo lubię takie odżywki, nigdy z Bell nie miałam, więc bardzo się cieszę, że mogę przetestować. Zobaczcie, jak przemyślany jest ten kalendarz, tak? Mamy no spineczki, zakładamy, żeby zrobić sobie makijaż. Mamy kredkę do oczu czarną, mamy tusz, mamy serum, mamy puszek, żeby nałożyć sypki puder, mamy i błyszczyk, i pomadkę, zależy co chcemy, z konturówką. Uważam, że to jest świetne, żeby kupić komuś, jak ktoś chce zacząć zbierać kolorówkę. Teraz to była 16, powiedzcie mi tak, bo teraz będzie 17, która jest dosyć ciężka. Tu mamy 17, jestem ciekawa, co tu jest. Tak myślałam, że taki ciężki to będzie tylko lakier. I owszem, to jest lakier i on ma jakiś kolor. No słuchajcie, ja nie widzę w ogóle koloru na tych lakierach. Wydaje mi się, że to jest numerek taki, 21, bo tamten był inny. To jest nudziakowy kolor. Niestety kamera, z tego co widzę, trochę przekłamuje, dlatego że ten kolor jest ciemny nudziak róż, ale taki bardzo, bardzo brudny, nudziakowy i ciemny. A nie, widziałam, że w kamerze wyglądało to trochę inaczej. Osiemnastka. Osiemnastka jest większa, tak wygląda osiemnastka. I mam nadzieję, że to jest to, co ja myślę, że to jest, bo pamiętam, a nie, jeszcze nie. Jeszcze nie to. Tu mamy kamień do masażu. Słuchajcie, te kamienie są tak teraz modne, wszyscy się tymi kamieniami masują, nawet mężczyźni. Bardzo ładnie wykonany, słuchajcie. Nie jest to, znaczy tu widać, że jest to taki typowy, no nie kamień, kamień, a raczej jakieś tworzywo, jakiś plastik, ale jeżeli ktoś nie chce kupować drogich kamieni, no to też On się może sprawdzić dokładnie tak samo. Nie wiem, czy jest jakaś duża różnica. To by się musiała wypowiedzieć tak naprawdę osoba, która się na tym zna, na masażach kamieniami i na przykład powie, nie, musi to być taki... Ja mam w ogóle z Rosenthala chyba taki drogi mam kamień do masażu i nie wiem, czy to jest taka jakaś różnica pomiędzy tworzywem sztucznym takiego kamienia, tak? Czy jest aż taka duża różnica, może chodzi o to, że jest chłodniejszy, bardziej naturalny, nie wiem, niech się wypowie ktoś, kto się na tym zna, ale mamy tu taki kamień. Osiemnastka, teraz dziewiętnastka, gdzie jest dziewiętnastka? Dziewiętnastkę mam, już znalazłam. Mamy dziewiętnastkę, w dziewiętnastce mamy, co to jest? Żel do brwi, proszę. Żel do brwi, ale nie tylko, bo tu jest Brow and Lash, czyli do rzęs i brwi. Jak to ma niby zadziałać na rzęsach? Czy to jest żel do stylizacji i pielęgnacji brwi? Ok, i rzęs, czyli to jest bardziej pielęgnacyjny żel. Ja już myślałam, że to jest taki żel utrwalający, a to jest żel, który jest jednocześnie i do rzęs, i do brwi. Upiększający. Dwudziestka. Dwudziestka. Co mamy w dwudziestce? Bardzo ciekawe są produkty, naprawdę. W dwudziestce mamy Glow. Oto będzie rozświetlacz. Rozświetlacz, płynny rozświetlacz. No to mamy rozświetlacz, który pasuje nam do naszych poprzednich tubek. Tak jak mówiłam, wszystko to jest 10 gram. To sobie teraz zrobimy rozświetlacz. Rozświetlacza w płynie też nie umiem używać, więc wszystko zawsze kamień, kamień. Ok, już Wam pokazuję. Tu zrobiłam taką malutką kropeczkę. Rozsmarujemy i zobaczymy, czy on ma połysk, nie ma, jak to wygląda. Czy widzicie? Bardzo taki słabiutki, delikatny, z drobinkami. Bardzo delikatny. Powiem Wam, że nie wiem, czy nie użyłabym tego bardziej na powiekę, bo zobaczcie, no nie daje aż takiego, zależy jaki ktoś chce uzyskać efekt, ale myślę, że na powiekę też by było bardzo fajne. Ale mamy tak naprawdę całe nasze trio. 21, więc możemy wykorzystać jak chcemy. 21, moja ręka wygląda teraz, o tak, w taki sposób wygląda. Ta pomadka, właśnie. Powiem Wam, że pomadka jest cały czas mokra. Będzie się ścierała. Nie, chyba że musi jeszcze dłużej zasnąć. Nie wiem, jak długo ona powinna zasnąć. Mamy 21. W 21 mamy kredkę. Czy ona jest jakaś inna od tamtych? O co tu chodzi? To jest eye do oczu, ale co jest w niej innego? Brązowa jest chyba. Już sprawdzam. Tak, i się super cieszę. Słuchajcie, brązowa jest, taki ciemny brąz, ale naprawdę fajnie się nimi maluje. Już jestem totalnie zadowolona. Naprawdę jestem zadowolona na maksa, bo ja lubię i brązowe, ciemne, i czarne, także bardzo fajnie. 22.
22. 22 teraz już wiem, co tu jest. 22. 22, słuchajcie, mamy gumki frotki. Ale frotki, nie są frotki, tylko scrunchie. Co ja gadam o tej godzinie. Ale słuchajcie, one są no tak super na zimę. Zobaczcie. Wersja z puszkiem, bardzo fajne, taka guma porządna. Powiem Wam, że naprawdę... Jak myślicie, co zrobiłam? Wpadła mi na rękę i naprawdę, i muszę ją od razu prać i mam nadzieję, że to zejdzie. No zobaczcie, co zrobiłam. A przynajmniej widzicie, jest jakaś wpadka. Zawsze coś interesującego. Ale pobrudziłam sobie, jestem zła. Aha, pobrudziłam sobie. A są naprawdę fajne. Ja bardzo lubię takie. Mam nawet na głowie jedną, ale taką bardziej atłasową, czy jak to tak powiedzieć. 23, ale musiałam to pobrudzić. No, ale ze mnie loser. Loser jestem. A tu mamy liquid eyeshadow. O, super! Zobaczcie, cień wpłynie. Jak już malujemy całą rękę, to malujemy dalej. Będziemy mieć już całą... Wow! Zobaczcie. Nigdy nie wiem, jak Wam pokazywać. Wiecie co, ja jestem jakaś taka naprawdę nieudana. O, teraz będzie lepiej widać. Zobaczcie. Jaka tafla! Pięknie to wygląda, słuchajcie. Pięknie. Super. I tu jeszcze taki duży. No, ja nie wiem, na ile bym to miała, jakbym tak musiała non-stop sobie oczy malować nim. I ostatnie 24. To będzie w naszym finałowym okienku. Nasze finałowe okienko. I czekamy tam, tam. I mamy tu o, wodoodporną maskarę. Maskara wodoodporna, czarna, pełnowymiarowa. No to dajcie teraz znać, bo już otworzyliśmy cały kalendarz. Ja się pobrudziłam sobie gumkę, teraz idę ją wyprać. Słuchajcie, powiem Wam tak. W tej cenie, w której ja kupiłam ten kalendarz, uważam, że jest fantastyczny. Czy uważam, że się opłaca go kupić za te 260 ileś złotych? Nie. Tak ja sobie myślę, bo słuchajcie, jeżeli on był w cenie 100 kilka złotych, tak jak Wam mówiłam, już teraz nie pamiętam. Przepraszam, ale mam kłopoty z pamięcią, naprawdę. To może w jakimś vlogu gadaniowym, gadka szmatka, jak będzie. I powiem Wam szczerze, że za 140 kilka złotych, czy nawet za 170 uważam, że jak najbardziej tak, bo mamy tu bardzo przemyślane produkty, które tworzą całość do makijażu, więc uważam, bardzo fajna sprawa. Kosmetyki naprawdę są raczej dobrej jakości, prezentują się fajnie, kredki są bardzo dobre.
Ale czy, zobaczcie, Douglas kosztował 299, tak? Ta kosztuje normalnie 269. Ja kupiłam naprawdę w mega promocji ten kalendarz, więc uważam, że za tą cenę, za którą ja kupiłam, to jest naprawdę strzał w dziesiątkę i to jest taniuśko i naprawdę super produkt. Więc sami powiedzcie mi, co o tym myślicie. Jeżeli ten kalendarz Wam się podoba, to po prostu musicie śledzić na stronie Hebe albo ogólnie w internecie na innych stronach, czy jest dostępny w cenie niższej niż te 269, bo uważam, jak na start, czy na prezent dla nastolatki, czy nawet dla start dla takiej osoby, która chce zacząć mieć podstawowe rzeczy do makijażu, do kolorówki, czy nawet dla kogoś, kto uwielbia kredki, czy czarne, czy tusze. No, uważam, że ten kalendarz jest naprawdę bardzo fajny, ale Wy ocencie, czy warto go kupić, czy nie warto, czy będziecie na niego polować, jak będzie w obniżonej cenie. Co o nim myślicie, bo ja jestem również ciekawa, dajcie mi znać. Ja bardzo się cieszę, że go mam i będę z tych produktów na pewno korzystać. To do zobaczenia w następnym unboxingu, a jeszcze będzie trochę tych unboxingów. Buziaki, hej, pa!